Uważam, że pomysł na całkowitą rezygnację z prac domowych to jest pomysł na wychowanie pokolenia kretynów.
No ale tacy są władzy potrzebni.
Gwardia Narodowa została wysłana na granicę Teksasu po to, żeby bronić Teksas przed napływem imigrantów głównie z Meksyku.
Rząd federalny nie tylko nie daje rady chronić granicy południowej, ale nawet nie podejmuje kroków w tym kierunku.
Otwarta polityka imigracyjna, mówię też o tym, co się dzieje w Unii Europejskiej, jest prostym przepisem na totalną katastrofę.
10 milionów ludzi przekroczyło nielegalnie granicę, czyli na terenie Stanów Zjednoczonych mieszka w tej chwili 10 milionów przestępców, którzy powinni siedzieć w więzieniu.
No i Biden zagroził, że wyśle wojsko na granicę, któremu to wojsku musi się Gwardia Narodowa podporządkować. Wszystko to brzmi, jakbyśmy byli u progu czegoś, co można by nazwać secesją.